No, te, czy ja mam te, te życie ułożone, ten, to mnie się wydaje, że ym, chociaż nie, nie osiągnąłem wszystkiego, czego chciałem, to jednak wydaje mi się, że te życie mam ułożone, bo mm, jakoś tak mi to e, e, temperatura tego życia mi po prostu, no jak, jak na początku było, ja myślałem w ogóle, że ja mam <laughs> jakąś tą chorobę, teraz to tam wykryli, że to A D H D, bo kiedyś nawet nie wiadomo było, jak to nazwać. A ja, ja nie umiałem usiedzieć w miejscu, nie? Musiałem cały czas coś robiłem, latałem. Ech, pamiętam, że do kiosku po gazetę czy po papierosy, no to samochodem jechałem. Wszystko wydawało mi się jakim... A w domu to... Do, w domu to ja w ogóle nie, nie chciałem przebywać. W ogóle dom to był dla mnie nie wiem co. Ale może to było wynikiem tego, że ja miałem trójkę dzieci. Nie? I ja się zrywałem, nie? I, bo, bo znowu jak przypominam sobie siebie, jak miałem te tam, no, do tych dziewiętnastu lat, mnie później tam zamknęli w tych zakładach penitencjarnych, to do dziewiętnastu lat ja po prostu ja nieraz potrafiłem po kilka godzin siedzieć i nagrywać na tym magnetofonie tym Black Sabbath, Led Zeppelin, Pink Floyd, nie, i, i tego, to było, to było dla mnie, muzyka to było po prostu wszystko. Nie? Jakieś próby, zespoły, komponowania, grania. Później, później to też złapałem, jak, jak yy, przestałem pić, też zacząłem komponować, grać. Ale to krótki okres, no ale teraz to, to mnie się to wszystko wypaliło, nie? Ale znowu lubię siedzieć w domu, nie? Jak potrafię wejść w ten internet, to jakoś, nie wiem, ostatnio to jest... Yy, no godzinami mnie to pochłania, nie?
I tam kiedyś to dla mnie in, internet to tylko jedna rzecz, pornole, nie? To, to jest, ja jak, jak zostawałem sam, to już o, w ogóle obłęd, nie? Pornosy. A tutaj przyszedł czas, że nawet, nawet te pornosy już znudziły, przeżarły. I to, no i wydaje mi się <laughs> dlatego, że mam teraz po tym, po tym sądzę, że mam te ży, ży, życie uporządkowane, bo mm, jeszcze miałem coś takiego właśnie jak te, jak te motocykle, jak się dorwałem, ojej, jak mi się wydawało, że kurczę, blade, teraz byłem, już we wrześniu chciałem zakończyć sezon, żeby nie jeździć więcej, ale to jeszcze, jeszcze pamiętam w, pa w październiku jeszcze tam się wyrwałem. No i się, no i się cieszę, że się sezon zakończył i, i nie to tak jak, i, tak jak kiedyś, no już bym tupał, kiedy będzie znowu ciepło, żeby pojeździć. Nie, nie, teraz jakoś tam tego nie mam i, i, i tak naprawdę to mi się wszystko już wypaliło, nie? Osiągnąłem coś takiego, że nie wiem, no, mało kogo mogę spotkać, żeby sobie żył tak jak ja, nie? Mam tak naprawdę wszystko, czego mi potrzeba. I no i co? I, i myślę sobie, że dwudziestego czwartego grudnia <laughs> jest ta rocznica śmierci tego Tomasza Beksińskiego. Ja, ja pamiętam, jak słuchałem takiego audycji. Um, pamiętam ten, ten głos. Nie? Yy, I sobie tak myślę, mówię, to jest, to jest kurczę blade życie, żeby odejść, kiedy wszystko, tak jak tutaj Maciek powiedział, kiedy wszystko się zaczyna już pieprzyć, nie? Ja mam tutaj, czeka mnie operacja na kolano, później jakieś tam sprawy neurologiczne, później prawdopodobnie biodro, ręce, bo mam wybite barki, jakieś tam przegrody nosowe, te bójki, to wszystko. To, to, ja samolotem nie mogę latać, bo mi się robi podciśnienie.
I ja mówię, ja pierdzielę, mówię, co ja będę ci mówił. Raz byłem, kolegę popieścił prąd, złapał dwie gitary na raz i, i mu tak poszło napięcie, że mu pogruchotało te kości tutaj w, w barkach. No i miał już operację na jeden bark, jeszcze, na, jeszcze ma na drugi. Dzisiaj chyba będzie, albo, albo wczoraj miał. Ech, ten, jak tam przyszedłem parę razy do niego, jak posiedziałem chwilę w tym szpitalu, mówię, nie no, spierdzielam stąd, no, się nie mogę wyrobić. I tak sobie myślę, że to już właśnie tak jak, tak jak ten Tomek Beksiński, on powiedział ten, tej Ani Ortodoks, mówi, słuchaj, jak ja tam pójdę, to ja ci powiem, jak jest po tamtej stronie, nie? Wrócę i ci powiem. I teraz wczoraj, czy, czy tam dzisiaj e, był ten wywiad z nią i ten, i ona mówi, nie wrócił, nic mi nie powiedział. Ale właśnie ona też to mówiła, ona mówi, fajnie jest tak powiedzieć sobie, dobra, koniec, zwijam się, ja już to, co miałem zrobić, to po prostu zrobiłem i, i spadam, nie? Co prawda lepiej by tu brzmiało, co mogłem wziąć z tego życia, to po prostu wziąłem. No i wycinam. Ale mnie się wydaje, że też, też co mogłem dać, to po prostu dałem. Ja już, ja już nawet nie, nie mam, nie mam zbytnio pomysłu na to, co bym, co bym chciał robić. Nie? Nic mnie tam specjalnie nie rajcuje, nie? No i to jest, i tak mi się wydaje, że, że, że to jest to, no bo to tak jak wczoraj pochowali tego Andrzeja, nie? I ten, no jest, ale ja spotykam takich ludzi właśnie i oni za wszelką cenę jeszcze żyć, jeszcze żyć, jeszcze żyć. Tak to jakoś dziwnie jest, że ci, co no, Co, co uważają, że już przeżyli swoje, to, jak, to jakoś tam się ciągną, jak te flaki z olejem, nie? To, to też pięknie miał te określenie, jak on to nazwał, e, te jego życie. No i ja mam też teścia, on ma dziewięćdziesiąt cztery lata. Ja, ja go się nieraz pytam, teraz też się będę pytał, jeśli dożyję do tej Wigilii, to jak tam, panie Janku, jak tam? Nie, no. No i znowu będzie ta opowieść o Powstaniu Warszawskim, o, o bazarze Różyckiego i tamten. Ja mówię, ja, no mnie nie pasuje takie życie, nie? To ja już, no tutaj Maciek, jak powiedział, siedemdziesiąt jeden lat to jeszcze, mówię, to jeszcze, to jeszcze ten umysł bystry i, i to wszystko. No, nie wiem, czy jest to wynik właśnie depresji, czy jest to wynik leków, które biorę na tą depresję, ale które też mnie właśnie osłabiają te libido, że ja nie mam już takiego zainteresowania. No, wczoraj taka jedna młoda dziewczyna mnie tam zaczęła zagadywać. Nagle widzę tak, ale mówię, no co mi z tego, że oczy tam zajaskrzeły, jak ja po prostu nic więcej, nic więcej tam nie jestem w stanie z siebie wskrzeszyć. Nie? No i co? No, no pewnie jeszcze tam mnie rajcuje na jakieś tam, są, jest jeszcze parę miejsc na tym świecie, co bym tam chciał zobaczyć. Nie za dużo, no ale tam coś tam jest. Tam. Jakieś tam oceany, ale ja znowu nie mogę dużo pływać, no ja pływałem tutaj na tej Capri, yy, pływałem dookoła Capri i dostałem po dwóch godzinach yy, takiej choroby morskiej, że ja normalnie ja nie miałem w życiu takiego kaca. I tutaj, jak pamiętam, jak się szykowałem na podróż tutaj z jedną koleżanką od nas dookoła świata, to jak ja jej powiedziałem, mówię, ty, ale ja mam tą chorobę. Ona mówi, ty się nie nadajesz, mówi, ty nie możesz płynąć. Tak, więc drugi kumpel mi też to powiedział, nie, tam pływał.
Był mistrzem olimpijskim i ten mówi, nie wiesz, jak mówi, to, to nie dla ciebie. Ja mówię, ja to pierdzielę to już. Bo tak jeszcze sobie myślałem, mówię, no sprzedam, co będę miał do sprzedania i dookoła świata sobie popłynę, nie? No tam mam jakieś te uprawnienia i... No ale okazało się, no, że ja mogę sobie pływać, ale po Mazurach. No i w zeszłym roku pływałem i powiem wam, że ten, no, popłynąłem ze swoją partnerką i ona, ona już wiele, wielokrotnie ze mną pływała, jest młodsza, ma piętnaście lat, zwinna, sprytna i słuchajcie, był moment i ona się popłakała, nie? Wpadła w panikę. A mnie dopiero, jak to się mówi, jaja się skurczyły i mówię, dobra, nic nie. I zacząłem się śmiać, jak, ale nie wiem, czy to był śmiech histeryczny, ale mnie to, mnie to zaczęło rajcować, nie, takie płynięcie. Ale w pewnym momencie zacząłem e, refować żagle i ten, bo jednak, no tak, e, ja wiedziałem, że ona bardzo słabo pływa. <clears throat> No i z, zachodziła ta groźba, że może to się jakoś tam zakończyć dziwnie, nie? No i co? I, i popływaliśmy, ona ma dosyć, ja mam dosyć. No i to... I to, to nie wiem. No oczywiście tutaj Amerykanie no osiemdziesiąt lat temu stwierdzili, dziewięćdziesiąt, Bill i Bob, no żeby to działało, to trzeba przekazywać innym. Ale kurczę, Bill żył trzydzieści sześć lat, Bob szesnaście nie pijąc, nie? A ja żyję czterdzieści już, będąc w tej wspólnocie. I mnie naprawdę nie rajcuje to przekazywanie tego programu, ani tam. Pewnie, że mnie to trzyma, nie? Bo jak tam, jak, jak w Wigilię mi tam zaczną dzwonić ci, których przeprowadziłem przez ten program i składać te życzenia, to, to mi jest tak, zamiast tych synów, z którymi nie mam kontaktu, nie? Dwóch. I, i jest to na pewno, jak nieraz sobie myślę, mówię, a to mówię, to odpalę, to tak jak ty mówiłeś, to te wszystkie czynności się zahamują <laughs> życiowe i po prostu odejdę nie jako tam samobój, tylko na polu walki, tak? Alkoholik walczący do końca z chorobą.
Ale ja sobie myślę, no właśnie, to jak, jak oni się będą czuli, nie? Jak tak ten twój sponsor jak zaczął pić, no to co to, to? No, a jak pamiętam, jak wtedy, jak po piętnastu latach jak ruszyłem, to dwóch tam, trzech poszło za mną, ale trzech nie pije do dzisiaj, to niektórzy prawie trzydzieści parę lat, no nie? Także też mam na to już, jak to się mówi, już nie mam tego ciśnienia, mam, mam taki luz i, i tak naprawdę nieraz jak się modlę codziennie rano, nie? Bo modlę się codziennie rano, bo zdaję sobie sprawę, że to jest wszystko w głowie, że to może być chwila, moment i to wszystko może puścić i tak jak miałem nieraz takie momenty zagrożenia życia i nagle okazywało się, że ja bardzo chcę żyć, nie? Że to, że to jest wszystko we łbie, mi się tylko tak, tak wydaje. No i ten. Ale nieraz jest tak, że ja już parę razy powiedziałem swojej partnerce, mówię, ty, jakby tam jakiś udar albo zawał, to żeby ci ręka <laughs> boska broniła od jakiejś tam pogotowie, czy wzywać. Nie? No i także po prostu ja wstaję rano i żyję ten kolejny dzień. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jestem alkoholik, mam na imię